Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie podrapiemy gwiezdną kasę z trzynastką i krzyżówkę. Zacznijmy krzyżówkę z numerem dziewiętnastym, no to zobaczymy. Może się coś wygra, bo ostatnio to same pustaki praktycznie. C U w bonusie Mazury. Tu mamy w komplecie. By było wszystko. No to kolejne dwie. I mamy I i T. W pierwszej wszystko. Lecimy do kolejnej. Dobra, no to w kolejnej. Kiepsko, kiepsko się rozkręca. No ale to początek, może się wszystko zmieni. Dobra, no to kolejne dwie. Mamy Z i G. Z do bonusa. No i szukamy. Tu jeszcze był U, Z i G. W drugiej nie występuje, no to kolejny.
Tu jeszcze było Z. Dobra. Kolejne to jest N i E. To kolejna. N i E. Dobra, kolejne dwie. Mamy D i R. R do bonusu. Tu jeszcze R. D i R. Co w kolejnej? Tu jeszcze było C. To kolejna D i R. Dobra. To kolejne L i F. Było wszystko, no to w kolejnej szukamy. L i F.
To jeszcze było R. Dobra, no to kolejne dwie. V i O. A pierwsze słówko dno. Ile się faktycznie nie okazało dno. V, V nie ma. Kolejna V i O. Tu już mamy V, V i O. Dobra, no to przedłużając kolejna jest V, jest O i by było tyle, no to przedostatnie dwie S i W, czyli bonusu nie będzie. Już coś uczułamy tu z krzyżówki, aby się przydało, no wiadomo. S i W, S, S. Tu było jeszcze R. Dobra, ostatnie. I co nam to da? Czy nam coś da? M i J. Śmiem wątpić, ale zobaczymy. M i J. No to w pierwszej wychodzi, że tylko jedno. To jeszcze W było. M i J. M i J. Tutaj nawet nie widzę. Kolejna M i J. Także nie ma. No niestety. Razy dwa w bonusie było, no, no właśnie, pięć tysięcy, to wiadomo dlaczego się nie ułożył. A my mamy U i C, czyli pustaczek. Dobra, teraz czas na gwiezdną kasę.
Co my tu mamy? Może jakiś mnożnik wpadnie. Dobrze by było te dwadzieścia pięć lat to lotto, bo powiem szczerze, jeszcze nawet na YouTubie nie widziałam, żeby ktoś wydrapał. <laughs> No może nie nadrukowali. Wszystko, wszystko możliwe. Wszystko jest możliwe. Foto. No gdzie te symbole? Burger i pizza. Piękny zestaw. Ale na obiad burger, pizza. No to może tylko bonus nas uratuje, a w bonusie sześćdziesiąt złotych. O, proszę. No i od razu, od razu się człowiek lepiej czuje. Także sześć dyszek. Kontrolne wychodzą. J. Tutaj jest druga J. Dobra. No to mamy. Gruba ryba się obroniła, sześć dyszek. Krzyżóweczka niestety pusta, ale to nie szkodzi. Także dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.